Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku moich przygód rewitalizacji tej przepięknej poniemieckiej willi. Znajdujemy się w samym centrum uzdrowiskowej części Jeleniej Góry w dzielnicy Cieplice. Budynek, który za mną widzicie, wybudowany został w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku i w okresie międzywojennym, jak i zaraz po wojnie, zamieszkiwany był przez bardzo zamożną rodzinę architektów z Niemiec. Prace, które przygotowaliśmy w tym budynku, polegają na rewitalizacji całego obiektu wraz z zagospodarowaniem terenu zielonego wokół. Plan, który opracowaliśmy, rewitalizacyjny, obejmuje wykonanie elewacji, wymianę stolarki okiennej, jak i odrestaurowanie stolarki drzwiowej, zagospodarowanie terenu poprzez stworzenie miejsc parkingowych, stworzenie placu zabaw dla dzieci oraz drogi dojazdowej, a wewnątrz wykonanie wszelkich nowych instalacji elektrycznych, kanalizacyjnych, gazowych i centralnego ogrzewania. Kwestię ogrzewania rozwiązaliśmy poprzez wydzielenie jednej kotłowni dla całego obiektu, a rozliczenie kosztów będzie następować poprzez rozliczenie zużycia z podzielników. Jeżeli chodzi o pracę na zewnątrz budynku, to rozpoczęliśmy je od okopania ścian fundamentowych w budynku, osuszenia ich, wykonania hydroizolacji, zabezpieczenia i niebawem przystąpimy do zamontowania odwodnienia i zasypania drenażu. Następnym etapem na zewnątrz, który zamierzamy przygotować, będzie wymiana stolarki okiennej, której te już są zamówione. Po konsultacji z konserwatorem zabytków, który czuwa nad tym, aby budynek wyglądał tak jak za starych czasów. Otrzymaliśmy zgodę na wymianę stolarki okiennej i zastąpienie drewnianych oknami wykonanymi z plastików, przy czym z zachowaniem istniejącego ich wyglądu. Kolejnym etapem prac na zewnątrz będzie wykonanie elewacji z styropianu o maksymalnej grubości dziesięć centymetrów przy zachowaniu widocznych elementów okapu i zdobień na ścianie i oczywiście wykonanie tynku w kolorze odzwierciedlającym pierwotny kolor, czyli w odcieniach żółci. Z racji tego, że wokół budynku mamy bardzo dużo terenu zielonego, to planujemy wykonanie tutaj placu zabaw dla dzieci, wybrukowanie części terenu tak, żeby było gdzie zaparkować samochód. Oczywiście nie bez znaczenia jest również fakt, że od niedawna miasto Jelenia Góra rozpoczęło prace polegające na przebudowie całej ulicy, do której, przy której przylega budynek. Będzie nowa nawierzchnia, już została wykonana nowa kanalizacja sanitarna w drodze. Niebawem również zakończone zostaną chodniki, co nie bez wątpienia doda wyglądu, polepszy, upiększy okolice, pomimo i tak, że jest to jedna z ładniejszych okolic jeleniogórskich. Same prace w budynku potrwają około ośmiu do dwunastu miesięcy, ponieważ jest to dość duża inwestycja. Z racji tego, że budynek ma ponad siedemset metrów kwadratowych, no troszkę to będzie musiało potrwać, ale w efekcie wykonanych prac uzyskamy siedemnaście mieszkań od dwudziestu pięciu metrów najmniejsze do blisko pięćdziesięciu metrów kwadratowych, to największe, trzypokojowe. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego inwestuję w całe kamienice, a nie w pojedyncze mieszkania małe, czy to kawalerki, czy dwupokojowe, to odpowiedź jest bardzo prosta. Tą inwestycję zamknę kwotą miliona osiemset tysięcy złotych. W tej cenie nabyłem budynek i tyle wyniosą pra-, wszelkie prace remontowe. Planowana cena sprzedaży całego budynku i wszystkich mieszkań wyniesie ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych.
Taki zysk rekompensuje czas, w którym musimy przeprowadzić pracę. Jak już wspomniałem, będzie to od kilku do być może kilkunastu miesięcy. Niemniej jednak myślę, że jest to odpowiedź na Twoje pytanie, dlaczego warto inwestować w kamienicę. Dotychczas przeprowadziłem takich procesów już kilka, może nawet już kilkanaście i nigdy na kamienicy się nie zawiodłem. Inwestowanie w kamienicę daje nam bardzo duże możliwości, ponieważ nie mamy problemu z sąsiadami, możemy wykonywać wszelkiego rodzaju przyłącza, piony kanalizacyjne, piony wentylacyjne, zmieniać sposób ogrzewania oraz wiele, wiele innych rzeczy, które byłyby wręcz niemożliwe, gdyby to była część jakiejś większej wspólnoty. W najbliższym czasie podczas prowadzonych prac wewnątrz budynku będę miał przyjemność zaprezentować Ci ich przebieg i na pewno zdam pełną relację z tego, co robimy, jak to wygląda i na jakim etapie obecnie jesteśmy. Jeśli chciałbyś wiedzieć, jak przebiega proces rewitalizacji takiego budynku, zachęcam Cię do subskrybowania kanału i oglądania kolejnych odcinków. A jeśli masz jakieś pytania w związku z tym, zadaj je w komentarzu pod tym filmem, a postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Tymczasem zapraszam do środka.